O, w sklepie z wyprzedażą była wczoraj wielka dostawa dmuchanych zabawek i materacy. Mają tam też takie flamingi jak nasz. No, gdzie ten tata? Mieliśmy dziś wyjechać nad jezioro wcześnie. W weekendy są tam zawsze tłumy ludzi.
Tata szuka pompki. Nie chce dmuchać flaminga płucami.
Jestem. Pompka się znalazła.
Świetnie, to co jemy?
O nie, Niki, złaź stąd! Podziurawisz nam flaminga swoimi ostrymi pazurami.
Złaśniki!
Miejmy nadzieję, że nie zrobiła żadnych dziur.
O ludzie, a co się tutaj dzieje? Prawie że nie widać jeziora przez te wszystkie zabawki.
Może usiądźmy po prostu tutaj.
Ja chcę siedzieć koło jednorożca.
No dobrze.
Ale ten jednorożec wielki, większy od naszego flaminga.
Tak, uważam, że jest wspaniały. No tato, dmuchaj flaminga. No właśnie. Wszystko stąd świetnie widać. Są tu jeszcze inne flamingi. Jest też pączek, ananas i arbuz.
O rety, zapowiada się zwariowany dzień.
Zobaczcie, biorą jednorożca do wody. I zobaczcie, kogo my tu mamy. Cześć.
Cześć! Cześć! To wy też tutaj? Nawet was nie zauważyliśmy. To przez tego jednorożca i inne zabawki.
Racja, my też was nie zauważyliśmy. Straszny tu dziś tłok.
Nawet mi nie mów.
Co to? Widzę, że wy też kupiliście flaminga.
Tak, mamy go dopiero kilka dni. Ojej, ale jednorożec też jest piękny.
A mnie się podoba ta wyspa. Hej, niech pani trochę uważa. Ten jednorożec zepchnął mi dziecko do wody.
Ojej, przepraszam.
Z taką wielką zabawką nie powinno się przychodzić nad takie małe jezioro.
Tak? Przecież pański ananas jest prawie tak samo wielki. Marcin, tam chyba zaczyna się jakaś kłótnia.
Pójdę to sprawdzić. Czy to pan ma jakiś problem? Tak, zepchnęli moją córkę do wody tym swoim jednorożcem. Okej, proszę zachować spokój. Czy dziecku nic się nie stało? Nie, nic. Dobrze.
Proszę pani, trzeba mieć wzgląd na innych, korzystając z dmuchanych zabawek. Nie do wiary. Wkrótce będzie tu trzeba wprowadzić regulamin korzystania z dmuchanych zabawek.
A gdzie jest Ania? Jeszcze przed chwilą tu była. Ania! Ania!
Aniu, gdzie jesteś?
Michał, poszukaj jej w wodzie. Nawet nie zdążyła założyć pływaczków. Ania! Nie widać nic, tylko te dmuchane zabawki.
Ania! Pomocy! Pomocy! Ania? Skądś dobiega jej głos? Jestem tu, pod spodem. Lenko, wyciągnij mnie stąd. Ale gdzie jesteś, Aniu? Pod pączkiem? Nie wiem. Widzę tylko, że to coś żółtego. Mamo, mamo! Ania jest pod tym pączkiem.
Idziemy. Aniu, tu jesteś. Co za szczęście. No wychodź stąd.
W końcu mnie znaleźliście.
Tak się martwiliśmy.
Jest Ania. Hurra, jest Ania!
Jak weszłaś pod tego pączka?
Chyba wiatr go na mnie przewrócił. Nie potrafiłam sama go z siebie zepchnąć.
O rety, to wprost niewiarygodne.
Mam już dość tego zatłoczonego brzegu. Chodźmy w końcu popływać po jeziorze na naszym flamingu.
O tak!
Jeśli podobał Wam się nasz filmik, dajcie kciuk w górę. Która dmuchana zabawka najbardziej Wam się podoba? Napiszcie w komentarzu na dole. Do zobaczenia wkrótce. Na razie!